Dobry wieczór, z kim rozmawiam?
Paweł Zakrzewski, autor tutaj tych obrazów.
Panie Pawle, yy, stałem nieco w trzecim, czwartym, nawet w piątym rzędzie podczas otwarcia, ale padło pewne zdania, pewne zdanie z pana ust, które spowodowało, że publiczność się roześmiała. Co to było za zdanie, do czego pan nawiązał?
Nie wiem właśnie konkretnie do czego, jak zareagowała, w którym momencie tym śmiechem, ale wydaje mi się, że może to związane było z moim tutaj przyjazdami i rehabilitacjami na kręgosłup, które odbywam regularnie co pół roku tutaj. U pana, na, na zabiegi dokładnie, na zabiegi na kręgosłup u pana Macieja Majosa, którego polecam właśnie, jest skuteczny w tym.
Czyli na rehabilitację tutaj? O, przepraszam.
I no już tu piętnaście lat przy, przyjeżdżam, także
<laughs> No to teraz wróćmy do, do, do tematu, tematu dzisiejszego wydarzenia.
tak mi się wydaje, albo czternaście.
W tle widzimy pana, pana pracę. Jakie to prace, jakby pan określił? Jak to się stało, że te, że te trzy światy, światy artystów, małe światy spotkały się dzisiaj w Etmusie?
Znaczy wydaje mi się, że wydaje mi się, że to są zupełnie różne światy i tak naprawdę um, tak naprawdę one w ogóle do siebie nie przystają, ponieważ każdy, każdy z nas jest z innej bajki i tutaj zarówno Magda prezentuje typowy figuratywizm i nawet taki oniryczny realizm.
Mhm.
Adam Korszun to jest już taki impresjonizm, czy ekspresjonizm może taki bajkowy, ale bardzo hermetyczny świat, taki um, um, konieczne jest jakby wytłumaczenie odautorskie, co autor miał na myśli. I również u mnie też to nie są proste prace, ponieważ to są abstrakcje i są z cyklu z wystawy Atom, którą miałem ostatnio w Siedlcach i za sprawą właśnie Ewy Magier zostały tutaj przeniesione. Także wystawa Atom, która była właśnie...
To my mówmy dalej, a my pokazujmy teraz, o czym, o czym, o czym mówimy.
Tak. To są ciała miękkie, ciała miękkie. Widać właśnie, że są miękkie, bo spływają, także, także tak. Ta praca z kolei to jest praca Magdy Wójcik, ponieważ stwierdziliśmy, że przełamiemy konwencję właśnie tej hermetyczności i zrobimy właśnie małą wymianę prac.
Mhm. Mhm.
Tutaj z kolei jest w szuwarach. Ta praca się nazywa W szuwarach. Taka dosyć organiczna, biologiczna.
I ten atom słynny.
Atom, tak. No i tutaj tryptyk właśnie, tryptyk,
Śmieli się ze mnie, drogi nasz artysto, gdy określiłem, że to jest mój spadochron.
tak, taki tryptyk, tak.
Czy to jest spadochron?
Może tak być. To może być spadochron, może być też jakiś, nie wiem, jakiś obiekt kosmiczny, który się przemieszcza, nie wiem, albo też może być maseczka. Słyszałem opinię, że to jest, są maseczki, także, także jest dużo możliwości.
Bardzo dziękuję za ten świetny opis. Użyjemy to w filmie. Także nasz jeden z bohaterów, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.